Wie pani co, ja jadę na wakacje, ale będę pod mailem wieczorami. Można też w nagłych wypadkach wysłać SMS-a. Nie no, bez przesady, ja rozumiem, przecież każdy musi odpocząć. Spokojnie, nic się nie dzieje. To jakby co, to ja tylko głosóweczkę wyślę. Pani Asiu, bo ja nie wiem, co tu w tą rubryczkę wpisać. Wyślę screena. No ja tu właśnie klikam i mi nie przechodzi. Tutaj pani coś mi źle kazała, bo jest błąd. Mam nadzieję, że dobrą pogodę macie i już nie przeszkadzam. Jezu, mi się nagrywanie włączyło, bo ja zakupy na chłodnik robię, botwinę brałam. A pani z botwiny robi czy z buraka? Tak z ciekawości.
Sama jesteś burak.
Dobre to, ale się naśmiałam. My razem powinnyśmy na wakacje jechać. Może mi pani wyśle pineskę?
Kasuj kontakt.
A macie kleszcze? Bo ja słyszałam, że dużo kleszczy jest. Może mi pani jeszcze raz ten mail podać, bo on mi wrócił i coś tam chyba źle wpisałam.
Co za debil.